Zobacz to, okej. A cóż to jest? Przecież to jest Dragonflight. Przecież to jest screen gameplayu z Dragonflight. Skąd to jest? Skąd to jest? Kto to ma? Skąd to ma? To pytaj, skąd to jest? Czy ktoś ma alfę już? To mój screen? W porządku. <laughs> Rozumiem. <laughs> Understandable. <laughs> Miłego Monka. <laughs> Return to Monkę. No to jest Monk, jeżeli dobrze. Nie, zaraz, to nie jest Monk, co ja pierdolę, to jest Dracthyr właśnie. To jest Dracthyr. Nie, stop. Nie. Zaraz, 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 zaraz. Tu jest chi przecież. Wow, nie mogę powiększyć, bo coś się dzieje, jak powiększam. Przecież tu są punkty chi. Ja myślałem, że to jest Mistweaver Monk. Ale... A ta strzałka? Czemu tu jest strzałka na brak jednego baga? No ale te ability to są jakieś zupełnie nowe. No i to przede wszystkim jest przecież ten Dracthyr jakby... Nie no, to jest Dracthyr. To jest Dracthyr w tej humanoidalnej formie. Tak, to jest Dracthyr Human Form, na pewno. No ale mówię, pierwsze co pomyślałem to Monk, no bo zobaczyłem tutaj te punkty chi, ale... Ja nie wiem, to jest to? Placeholdery, może pewnie tak, pewnie jakieś placeholdery. Piąty bag. No ja widzę, że... Nie, aha. O. Aha, ty, a, dobra, ty, bez kitu, jeszcze spojrzałem na tą strzałkę, no co, no pusty slot na baga, ale faktycznie to jest piąty bag. E? <laughs> Co tu jest grane? Co tu jest grane? No i mamy to nowe UI, nie? Bardzo jestem ciekawy, co te skille robią. Kolejna klasa, 3 skille do bicia? Nie, no tu masz całe dwa paski skilli przecież. A poza tym nie jest powiedziane, że to są wszystkie skille, nie? Jak jest zapełniony, to znaczy, że to jest co najmniej tyle skilli. Kurde, ale to... <laughs> Jak myślicie, co robi ten skill? <laughs> Wygląda fajnie. <laughs> No, zostaj. Myślę, że ten tutaj to jest to, jak było na BlizzConie pokazane, że ten Dracthyr jakby leci, że tak <laughs> nie? Nie wiem, jak to nazwać. Kurde, no dobra, no to mamy pierwszy screen Dracthyra, chociaż tajemnicą owiane jest, skąd ten screen pochodzi. Okej. A może już alfy poszły takie, wiecie, takie te. No dobra, to ciekawe.